Z Paryża, z areny La Paris, z tego stadionu, na którym dzisiaj będą reprezentanci Holandii i Słowenii. To jest, proszę Państwa, mecz, bój o półfinał Mistrzostw Europy. Bój o półfinał Euro. Holandia, Słowenia. Tylko lepsi, lepiej dynamiczni, tylko ci, którzy mają w sobie tą ikrę, są w sobie taką spermę możliwości, mogą w tym meczu zabłysnąć i wygrać, i awansować. To będzie naprawdę mecz na szczycie. Holendrzy, którzy mieli 6 punktów i Słowenia, która miała też 6 punktów. Nagle się grają o półfinał, w którym mogą zagrać z reprezentacją Grecji, a więc z rękawiczem oczywiście do pokonania jednak. Najpierw ten półfinał trzeba przejść na Paryżu. Skład Ronaldo Koemana, na bramce Cillessen, w obronie Dawir, obok niego Van Dijk. No i w ataku tutaj na przedpolu Memphis Depay i Donyell Malen. To są dwójka napastników, takich oryginalnych napastników, którzy w tym meczu będą atakować. No i proszę Państwa, skład Słowenii. Na bramce Oblak, w obronie Stojanović, w pomocy Goran Stanković, w pomocy Kurtić i w ataku Josip Ilicic, którego brakowało, proszę Państwa, rok temu na mundialu Brazylii. Josip Ilicic, przypominam, nie grał przeciwko Holendrom właśnie na mundialu, bo to oni grali ze sobą na mundialu. Ten mecz się zakończył wynikiem 4-4 na mundialu w Brazylii. To była druga kolejka fazy grupowej, a teraz moim zdaniem ten mecz będzie dużo ważniejszy, bo to jest, proszę Państwa, bój o półfinał Euro jednak. Ważniejszy mecz teraz niż na fazę grupowa mundialu. Chociaż mundial też strasznie ważny, to jednak ten mecz jest jeszcze ważniejszy, bo to w końcu bój o półfinał Euro. Zapraszamy!
Jak tutaj? Piłka nożna, spać nie można. Tak mawiał Tomasz Ćwiąkała w pewnym wywiadzie. Teraz, proszę Państwa, Holandia na pewno spać nie będzie i Słowenia też nie będzie spała. Dzisiaj będą żywiołowo kibicować swojej reprezentacjom Holendrzy i Słowenii, a szczególnie Holendrzy, którzy się tutaj zebrali w Paryżu. Tłumnie się zebrali. I proszę Państwa, zaczynamy ten bój o półfinał Euro. Szansa dla Holendrów, jest Delan Malen, jest Van Dijk. Szansa jest Delan Malen. Rusza skrzydłem Malen! Oblak. Mecz 4-4, ten mecz był naprawdę niesamowity, bo to Holandia prowadziła 3-1 i Słowenia zdołała nawet wyjść na prowadzenie w tym meczu z Holandią. Ostatecznie jeszcze przed końcem meczu Holendrzy dopięli z tego i wyrównali przed końcem meczu na 4-4, ale ten mecz był nieprawdopodobny. Gol, szansa dla Holandii! Broni to Oblak. Wtedy Oblak nie bronił w tym meczu, bronił Belec. I nie grał Ilicic, więc to był dużo słabszy zespół. I szansa dla Słowenii. Jednak teraz broni to Cillessen. Mieli szansę teraz Słowianie na bramkę. Słoweńcy. Jest Kurtić. Szansa! Mam rolę teraz o blok Malena. Chociaż teraz Słoweńcy biegną Stojanović. Kurtić! Oni wychodzą na prowadzenie, Słoweńcy! 1-0! Ależ akcja Słoweńców! Wychodzą na prowadzenie Jaśmin Kurtić! Jak odpowiadał Holendrzy na tę bramkę? Oczywiście hala w Paryżu. Ale będą oczywiście półfinał. Teraz Van Dijk wybiegał, prawie chciał wyjść na sam na sam, ale uprzedził go w tej interwencji. To Goran Stanković, próbują teraz Słoweńcy. Iličić! 2-0! Nie! Myślałem, sorry, nie ma da bramki. Chociaż jeszcze nie koniec. Słoweńcy, Iličić! Nie ma bramki. Atakują Holendrzy. Jest cały czas 0-1. Ależ teraz to broni Cillessen, on miał teraz szczęście. Cillessen teraz na posterunku holenderskiej bramki. Jeszcze Holendrzy. Oni tutaj walczą, jest Dejan Malen.
Jest David do Memphisa Depaya, Memphis robi swoje sztuczki. Ach, teraz uprzedzili, teraz do kontry Słoweńcy. Jest Stojanović, Cillessen! I wybił to z linii! Wybił to z linii Malen. Malen, jego wielki turniej, jego turniej marzeń. Na pewno bardzo by chciał zawodnik PSV teraz osiągnąć coś wielkiego i być mistrzem Europy ze swoją reprezentacją, którą tak jednak robił wiele osiągnięć. Wygrał grupę eliminacyjną bezbłędnie. Przegrał tylko jeden mecz ze Słowacją. Brał w każdym meczu właśnie Daniel Malen w Holandii. Teraz może Holendrzy przed przerwą wyrównają. Jest Davy. Jest szansa na Holandii, strzał! Chociaż teraz kontra Słoweńców. Się stara Kieselikic nie zdążył. Koniec pierwszej połowy. Zapraszamy dosłownie za 5 minut tutaj do Paryża. Jak na razie jest sensacja mała. Prowadzą Słoweńcy z Holandią. Haha, mówiliśmy tutaj o piesku. Ohoho, kochany piesek. Jajku, jajku, jajku. Kochaniutki piesek mój. Bardzo kocham tego pieska, którego możecie zobaczyć tutaj. Uśmiecha piesek mój. Okej, zapraszam studio, jak na razie do przerwy 0-1 dla Słowenii. Mała sensacja, nie spodziewaliśmy się tego, że Słowenia jednak nie dość, że prowadzi, bo ma 9 strzałów, Słoweńcy mają aż 9 strzałów, natomiast Holendrzy mają strzałów 4. Muszą złapać się ten rytm i wiatr w żagle Holendrzy, gdy chcą wygrać, bo to będzie ciężki bój o ten półfinał, bo Holendrzy mają problem. Słoweńcy są bliżej zaskoczenia, tak samo jak w tym meczu rok temu na Mundialu w Brazylii, kiedy to Słoweńcy moim zdaniem dominowali w drugiej połowie, a teraz to Słoweńcy prowadzą nawet w pierwszej połowie, więc to zupełnie inna różnica jak na razie. Zespół Stojankowicza bardzo dobrze się broni i kontroluje mądrze i moim zdaniem tutaj co najmniej 3-0 powinni już Słoweńcy w tym meczu prowadzić, a jest tylko 1-0, mają na szczęście Cillessen, że to nie padło. No ta bramka podejdzie strzelił w słupek i Ilić. I jak na razie jest 1-0. Też ładny Malen był raz z linii, ale to była taka jedyna sytuacja w tym meczu. No i co? Zapraszamy, proszę Państwa, na drugą połowę. Już za małą chwilkę. Wracamy do Paryża na ten mecz.
Już tutaj Holendrzy zaatakowali, szansa dla Holandii, Memphis! Depay, wyrównanie! Szybka odpowiedź! Zaraz po przerwie! Ależ teraz Virgil van Dijk to wszystko wyrównał, jest remis, Paryż. Cieszą się holenderskie, aż ponad około 1000 kibiców holenderskich, oczywiście 15 tysięcy kibiców na stadionie. Będzie sporo tych meczów, Francuzi grają jutro, więc tutaj, mimo że mecz będzie bez lagi, to na pewno dużo. Tutaj będzie strefa kibica, tutaj będzie strefa kibica właśnie. To będzie mecz z Włochami jutro, Francja w Paryżu. Natomiast Holendrzy też mają swoją strefę kibica w Amsterdamie. Na tym Euro. To dla nich strasznie ważny mecz, teraz będą chcieli zaatakować. Szansa dla Słowenii i Cillessen. Może będzie taki scenariusz jak meczu z Grecja, Belgia, ale teraz Stojanović, Stojanović, Stojanović! Ach, broni to Cillessen, ale mają szczęście Holendrzy. Po raz drugi w tej drugiej połowie już. Teraz muszą budować taki kolektyw, taki monolit defensywny chyba reprezentanci Holandii, bo atakują coraz bardziej Słoweńcy. Jest Stojanović i Cillessen. On jest dzisiaj bohaterem. Nie pozwala sobie strzelić bramki. Puścił tylko jednego gola tylko, a jak na nie dobry mecz Cillessena. Bardzo dobry mecz Jespera Cillessena. Szansa dla Słowenii. Szansa dla Słowenii! Poprzeczka. Virgil van Dijk. Mamy Depaya! Jest 2-1! Ojej! Zrobili to! Holendrzy Depay! 1-2, 1-2 Memphis! Depay! Ładny, ładny gol. Niczym taka wrzutka. Jakaś jeszcze nie koniec jest i Cillessen! Po raz kolejny popisuje się kapitalną interwencją kontra Holendrów. Jak z Portugalią, takie kontra jak z Portugalią. Takie kontra jak z Portugalią jeszcze do Mińska. Jeszcze Holendrzy. Z Portugalią też było podobnie, też przegrywali 1-0 i 2-0 przegrywali i odrobili te straty. Tak samo teraz ze Słowenią odrabiają straty. Mimo że to jest trudny bardzo mecz, tam było podobnie, też tam Portugalia naciskała na bramkę Holandii i to bardzo. Wręcz uwaga! Jest Virgil! Broni to Oblak. Broni to Jan Oblak. Mają 34 sekundy Słoweńcy. Dosłownie tyle czasu mają, żeby strzelić bramkę, która da, proszę Państwa, remis w tym meczu. Słoweńcy coraz bardziej natarczywie. Chociaż się bronią Holendrzy. Jest Stojanović, jeszcze nie koniec tej akcji, jeszcze koniec tego meczu. Ha, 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 z kontra Holendrów, ojej, to może dobić się Słowenię. Virgil Oblak.
Jeszcze dobitka! Wir nie było za linią. I tak koniec marzeń, i tak koniec marzeń Słowenii, która odpada. Koniec meczu, koniec meczu. A więc jest 2-1 dla Holandii. Holandia jest w półfinale. Oni mieli więcej szczęścia w tym meczu. Oni są w półfinale. Ależ Słowenia pecha w tym meczu. Bronił Cillessen jak zaczarowany. Chociaż mogło być też 3-1 dla Holandii, też bym nie powiedział. Mecz był naprawdę emocjonujący od początku do końca. Mogło to się zaważyć na losy tego meczu. Byli blisko także Słoweńcy, ale nie wykorzystali tych szans. Słowenia lepsza w strzałach i posiadaniu piłki. Natomiast zabrakło jakiegoś elementu, który nie dał im tego remisu dogrywki. I albo zwycięstwa w ogóle w tym całym meczu. No, zawodnikiem meczu bez wątpienia Cillessen. Interwencji Cillessena było aż 8. Natomiast Depay był bohaterem meczu. Depay. Zawodnikiem meczu dostał Depay. Miał ocenę meczową 8,2, zdobył jednak jedną bramkę i zaliczył także asystę, więc jednak Depay jest tym zawodnikiem meczu, nie Cillessen, i to Holandia dzięki niemu ląduje się w ćwierćfinale, więc ten mecz, który się powtórzył znowu w mundialu z Brazylii, są jak Niemcy Dania, a teraz tutaj Słowenia tym razem miała więcej tutaj rozumu niż szczęścia. Chociaż tutaj naprawdę mieli pecha w tym meczu Słoweńcy. A Słowenii też trzeba powiedzieć, że zasłużyli, bo moim zdaniem bardzo walczyli. Powinni moim zdaniem strzelić co najmniej kilka bramek w tym meczu. Kurtić jest zawodnikiem meczu w zespole słoweńskim. Jednak Oblak moim zdaniem ma też tych interwencji nie miał mało. Bo Oblak ma też 8 interwencji, jak samo jak Cillessen, czyli też porówno i Oblak i Cillessen, ale jednak Holandia wygrywa i to Holandia, która była faworytem, jednak się melduje właśnie w tym półfinale i zagrają z Grekami w tym półfinale. O, to będzie mecz, to się będzie działo. Już będzie to za 11 i 12 dnia maja. Dnia maja się to będzie. A jutro ćwierćfinały, drugi Francja, Włochy, Włochy, Francja w Mediolanie. No i ten drugi półfinał, ćwierćfinał, czy czwarty ćwierćfinał to Niemcy, Słowacja. To będzie też ciekawy mecz. No i dzisiaj i Holandia się melduje, i Grecja. Grecja, mamy już dwóch w czwórce, w najlepszej czwórce tych mistrzostw. Żegnają się Słoweńcy z tym Euro. Chociaż bardzo ładnie walczyli. Gratulacje dla Słowenii, że tak ładnie grają ten Euro, jednak się postawili.
Niemcom się postawili. Się stawiali Niemcom, wygrali z Duńczykami, wygrali z Czechami. Ładnie walczyli z Niemcami, ale przegrali 4-1. No i z tą Holandią, potężną Holandią też ładnie walczyli. Jednak z nimi przegrali 2-1. Lecz ładnie atakowali i mogli ten mecz wygrać, gdyby wykorzystywali swoje szanse Słoweńcy. I tak dzisiaj na bramce nie bardzo potężny Cillessen, który ratował Holandię z tej presji i ataków Słowenii. I no to wszystko, i to tyle. Słowenia się żegna z Euro, trochę żal mi Słoweńców, ale Holandia dzisiaj się będzie bawiło tutaj w Paryżu. Dzisiaj będzie zabawa w Paryżu tutaj Holendrów na całego. Holandia w półfinale, Holandia, Grecja półfinał, pierwszy półfinał. Jutro się poznamy drugich dwóch kolejnych, ostatnich półfinalistów tego Euro. No i ostatni ćwierćfinał jutro. Włochy, Francja, no i Niemcy, Słowacja. Zapraszam na te mecze. No a ja się żegnam. Do usłyszenia. Cześć!